Bombardilo miał być do eventu.
Siemano widzowie, będziemy rozdawać. Yy,
A wiesz, że ty jesteś, wiesz, że się nie, nie gada od razu, jak nikt nie wbił.
dobra.
Czekamy, czekamy. Jak pierwsza osoba wbije, to mówi, że, że twoje są do rozdawania, a moje do wymiany. Jak nikt nie wbił.
Dobra.
Czekamy, czekamy. Jak pierwsza osoba wbije, to mówi, że, że twoje są do rozdawania, a moje do wymiany. Co, wbija ktoś? Co, wbija ktoś? Nie, tylko czekam na, w ogóle na Marcela. Co, wbija ktoś?
Nic.
Ej, a podleć mega do góry dywan. O, dobra, nie, nie, nieważne.
Coś to jest.
Idziemy. I teraz jesteś uwięziony.
Coś ty.
Jesteś uwięziony.
Coś ty.
Jesteś uwięziony.
Coś ty.
Jesteś misiem.
Stój. Na razie nic nie widać. Muszę coś zrobić.
Ja potrzebuję sto trylionów na rebirfa. Mam dziesięć. Ja w ogóle już blokuję bazę na dwieście sekund.
Co?
No. A ty?
Ja nie wiem, ja stój. No, no nie.
Ej, tak, a, a ile masz jeszcze Robux? Ile masz jeszcze Robux?
Nie wiem. Dobra, już zostawię, jak miał być.
Ej, a kupisz mi tego slapa, to jest w, to jest w sklepie? Bo ja właśnie on jest nowy i ja nie wiem, co on robi.
Nie.
Ale m- czemu?
Nie. Sam se kup.
Nie mam Robuxów.
Ja. Stój. O. Ja na sto siedemdziesiąt sekund.
O, dwadzieścia pięć sekund jest Brainrot Trader. pięć, cztery, trzy, dwa. Proszę coś, co możemy skraftować. Swag soda. Jeszcze kółko. Proszę Lucky Block. trzysta pięćdziesiąt koło. Coś, co możemy skraftować.
Na razie zero. I tylko ja.
Trippi troppi troppa trippa.
Na razie ten patrzę. Ty, kurde. Po co łazisz?
Trulimero trulicina.
Co łazisz?
Bo ja potrzebuję sekrety.
Ty, on tak dzwoni. Dawaj, dołączamy do niego.
Czekaj. A wbił ktoś na tego live'a?
Tralalelo tralala.
Na razie to jedna osoba.
Swag soda.
Co łazisz?
Bo ja potrzebuję sekrety.
Hmm.
Bananita dolfinita.
Możemy skraftować.
Dawaj, dołącz. Ej.
Jestem.
Ej, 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 ej.
Orcalero orca.
Co?
Antek.
Co?
Chodź na ten mój serwer. Okej?
Ale ty, ty nic nie grasz, Icek.
Okay? Dołączaj na mój serwer.
Crabbo limonetta.
Na Discordzie.
Na Discordzie? Gdzie on jest wysłany?
Nie ma, wie- nie wiem. Tak wisi. A jest, jest wysłany.
No to.
Witamy w ziomy. Halo? Halo?
Aha.
Tralalita tralala.
Ej, dobra, bo ja nie mogę dołączyć do was na Steal a Brainrot.
A na jakim jesteś koncie?
To dobra.
Co?
A ty jesteś na Antyktetk?
Tak.
A.
To nie wiem, to już Icka.
Icek. Dodasz mnie?
Mm, wyślij, wyślij.
Ale co wyślij?
No wyślij.
Ale co mam wysłać?
No, no co mam wysłać, no. Nie mam ciebie dodanego. No jak?
Masz mnie?
Mam ciebie, ale napisz.
Proszę.
No nie mogę nic wyłowić, żadnego sekreta.
Ej, w sumie na najlepiej by było, jakby po prostu ten... Um, jakby była dalej ta wiedźma, ale byłoby też to łowienie. Same e, byśmy łowili sekrety i byśmy
E, ten, e, Antek, ja mam live'a i będę ten rozdawał.
rozdawał?
No.
A co, dodałeś mnie już?
No.
A kiedy będzie ten live?
No teraz jest.
Nic nie leci.
Aha.
Na razie nikt nie ogląda.
A wbił ktoś?
Co?
Dobra, do was. Pomożecie mi z Bobirfem?
A co potrzebujesz?
Um, ja już, ja już mam, że, ja już mam Brainota, tylko potrzebuję hajs.
Ile?
Czekaj, sprawdzę Bobirfy, dobra? Ja już mam Girafę Celestrę.
Mhm.
Tylko jak muszę... dwieście pięćdziesiąt B.
Aha.
Mógłbym od ciebie pożyczyć, Krystian?
Czemu ode mnie?
No bo nie wiem, ty masz tego Los Mobiles, który daje dużo.
Asys.
Co?
Ty masz tego Los Mobiles, który daje mega dużo.
Girafa celeste.
Ej, czemu mi zabierasz?
Nie możesz mnie walnąć w ogóle?
Zostaw. Ej, dalej można tylko Wolfa używać.
Ej, dobra, widzę. Będę kradł. Dobra.
Ktoś na tego live'a?
Ej, to mogę od ciebie, um, Krysti, um, jednego Los Mobilos?
Możesz do mnie.
No, no żebym hajs tylko zarobił.
Burrito bandito. E, burrito burrito.
Mogę?
Nie, to tylko na kasę będzie do rozdawania.
Ale czekaj, ty nic nie będziesz... Ale przecież ty masz słabe rzeczy do rozdawania.
No, nie mogą być takie.
No w sumie...
Albo Greypusa, żeby szybciej wyjść.
Ej!
No.
Ej, ma ktoś z was Aquanauta?
Kłana, to nie ma nikt.
L- A Chichuanini Taconini?
Nie, nikt. Nikt.
A mam, a ma ktoś e, Rainingo Winnie Autobusini i six seven?
A masz Los Burritos, Los Six Seven, Los, Los Queselas i Cantana e, Anpakramat?
Krystian ma.
Nie, nie, ty masz?
Nie.
No, no to niemożliwe zdobyć ten. No możliwe, ale... Z...
No to jest niemożliwe, żeby tam zdobyć Wolfa.
My nie mamy, my... Los Będę ci kradł. Ten girafę jestem na niewidce. Czekam, w... jestem w środku w bazie.
Powiem ci, że nie wiem, czy byś dzisiaj tą, tą, tą drogę, co ja dzisiaj jechałem, to nie wiem, czy byś przejechał. Tak?
Kradnę ci, kradnę ci.
No jakbyś miała jechać dzisiaj w Tarnobrzega, taką trasą, no to...
Nie, błagam, nie rób tego.
Szukaj, szukaj, szukaj. Mm.
Tak? Masakra, po prostu w poprzek, prawie mnie tam na obwodnicy Tarnobrzegu, to prawie mnie w poprzek.
Oddawaj mi to.
Papa Celeste.
Oddawaj mnie to.
Ja mówię, nie, ja myślałem właśnie, a pojadę sobie nie?
Nie, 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 nie.
Nie.
Ale przed Zwoleniem było tak samo.
No wejdź jak coś.
To ci właśnie mówię, nie muszę.
No trzymaj się tego girafa. Nie możesz iść na girafa. No nie możesz iść. Naprawdę. Nie umiesz tam wejść. No.
Nie umiem. Za trudne.
Za trudne, wow.
Zmienić, tak?
Nie, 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 ciebie nie.
<laughs> Może się troszeczkę bać.
Nie, nie. Daj, ciebie nienawidzę.
<laughs> Eee, co ty meduzą chcesz? Meduzą chcesz mieć? Gdzie coś jest? Gdzie coś jest? Tutaj muszę coś ci pokazać. A mogę ci coś pokazać? Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu koło mnie. Okej? Chodź tu koło mnie. No chodź!
Gdzie?
Tam, gdzie e, wchodzą brainroty. No wejdź, no chodź tu bliżej. <laughs> Nie wyjdziesz.
Troszkę męża, zmieniłby się nie kurwa nie zrobi.
Kradnę się. <laughs>
No, mam taką ochotę na tę zmianę, jak ja że jedyna robię.
Oś ty jest. Oś ty jest. Taki wredny.
Ja żebym tam poszła i wywalony na
Chodź.
Oddawaj mnie to.
Coś ty nie możesz mnie trafić nawet. Chodź tu.
Obchodzi cię obchodzi.
Nie możesz mi kraść? Naprawdę nie umiesz? No mnie. Oś ty jest.
Girafa Celeste.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Zostaw, zostaw.
Kość to jest. Dobra, kupuję unlock. Gdzie coś poleciał? Nie umiesz trafić, nie umiesz mnie trafić.
Wywalaj stąd.
A bądź na niewidce, tak cię tak będę cię widział.
Oddawaj mnie to.
Tak będę cię widział. Ja cię widzę przecież. Kim ty jesteś? Ty jesteś ten.
Chodź za mną, słuchaj, muszę ci coś ci pokazać. Aj, nie da się tego zrobić. Chodź tu koło mnie, bo muszę ci pokazać buga. Okej? Słuchaj.
Gdzie?
Aj, nie działa ten bug.
Powiedziałem, że nie śmiesz. Wczoraj było średnio, dzisiaj napadało ze dwadzieścia centymetrów.
Co ty umiesz ukradnąć coś? Ty w ogóle nie umiesz kradnąć. No i pokaż gdzie. Ja zamknę bazę.
Los Tralaleritos.
Oś ty jest. Gdzie ty jesteś?
No to ja powiedziałem, no to się.
Chodź, wynocha. Wynocha.
Jakbyś na górze coś miał, to już by było po tobie.
Na pewno, mhm. A jakbym coś miał i co?
Okej?
Oś ty jest, ty jesteś tutaj. Tak? Ja też sobie ten, ja też sobie postawię, nie mogę sobie postawić? A ja sobie rozwalę mojego. Twojego sobie rozwalę. Ja ci tam rozwalę, nie, nie bój się, nie bój się. Bo znam swoje triki. Z X D. No i teraz nie rozwalisz tego.
A tam, jak tak jak jestem sam, to
Nie rozwalisz. Mhm.
Ej, mogę spróbować żu- e, o tym czymś spróbować ciebie zaatakować, bo nigdy nie ciągłem nikogo.
Nie, nie możesz. Nie możesz.
to
X D. Szybko. Nie, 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 nie. Coś to jest. Coś to jest.
dużo jest nasrane. Tam kto to chodzi, patrzy,
Spróbować żu- e, o tym czymś spróbować ciebie zaatakować, bo nigdy nie ciągłem nikogo.
Nie.
Ała, czemu ona mnie bije poza?
<laughs> To wiem, gdzie ty teraz jesteś. Tutaj.
Ej, bądź na niewidce, bądź na niewidce.
Tak będę cię widział, wiesz?
Okej, bądź na niewidce.
Nie, ty bądź lepiej. Tak będę cię widział.
Ty włącz.
Nie, no.
No ty włącz, ja wiem, jak wy to widzicie.
No i proszę to. A teraz mnie nie dosięgniesz.
Ja ciebie widzę, gdzie jesteś na niewidce.
Te, ja też cię widzę i co? Nawet dywanem mogę cię widzieć.
No i
Widzę cię.
Ej, co jest? Event?
Nie ma eventu.
A co się dzieje stało?
Coś zrobiliśmy magicznego. A skacz, skacz. A skacz.
Czekaj, ale ja... Kurde.
Oj, brameczka. Mm, byłoby okienko. Co ty myślisz? Co ty myślisz? W ogóle mnie nie trafisz nawet. No i co, zestrzeli mnie? Już wierzę, mhm, już wierzę. <laughs> Co, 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 co się...
No ale daj mi... O! Nie!
Coś tu jest. Jest, jest, dobrze, dobrze.
Ja wiem, którą postacią to się porusza.
<laughs> Bo ja latam dywanem.
Dobra. Ty jesteś tą postacią.
Oś to jest. Wiesz, że możesz mi ukradnąć. Ty zrobisz jakiś paweł. Nie możesz. Nie możesz. Dobra, koniec live.